Witam Was serdecznie. Dzisiaj zajmujemy się tutaj produkcją miodu pitnego, jakże szlachetnego trunku, <laughs> który znany jest już od zamierzchłych czasów, gdzie pijali go królowie. No tutaj na tych terenach słowiańskich właśnie był robiony, stosowany miód pitny, miody pitne były właśnie robione bardziej na terenach południowych, były to wina z winogron. No i wracając do miodu pitnego, to powiem, że królowie, no już sami królowie się <laughs> tymi trunkami raczyli, no zwykłe pospólstwo, szlachta także. No przy czym królowie pijali miody szlachetniejsze, tak zwane półtoraki, dwójniaki, no a szlachta, pospólstwo raczyło się już trójniakami, czwórniakami. No i teraz y, powiem, y, od czego ta nazwa zależy, z czym to się, że tak powiem, je, bo może y, część z Was oglądających nie wie, co to jest ten trójniak, czwórniak. No jest to stosunek miodu do ilości wody, aczkolwiek odwrotnie, stosunek wody do ilości miodu, bo miodu zawsze daje się litr, no i powiedzmy dwójniak to jest litr miodu, litr wody. Trójniak zaś jest litr miodu, dwa litry wody, no i tak wzwyż, no czwórniak to już taki <laughs> powiedzmy siuracz <laughs> na poziomie naszych dzisiejszych tanich win. To było, ten czwórniak to był litr miodu, trzy litry wody, no i na, takie, na taki trunek pozwalali sobie już ludzie mniej zamożni, pospólstwo, aczkolwiek też był to jednak trunek no nie należący do tanich, bo miody były, że tak powiem, produktem drogim, z tego względu, że kiedyś pszczelarstwo no kwitło również, ale może nie na taką skalę jak, jak teraz. Wtedy to się bardziej nazywało bartnictwo z tego względu, że pszczoły były w barciach, w naturalnych pniach, gdzieś dziuplach. No dzisiaj jest to już pszczelarstwo. Pszczoły są, jak wszyscy wiemy, w ulach, barci już się nie spotyka, gdzieś tam jeszcze może sporadycznie pojechać na, na regiony takie bardziej, że tak powiem, tradycyjne w naszym kraju, tak jak Kurpie, czy gdzieś tam Podlasie, to jeszcze barci można spotkać, aczkolwiek też powiem, że jedną barć i ja mam. <laughs> Była ona pokazywana na którymś tam filmie. No a wracając tutaj do miodu, no teraz jest proces gotowania,
Ważenia brzęczki.
ważenia czego?
Brzęczki.
Ważenia brzęczki. Tutaj mi mężulek podpowiada, że tak to się właśnie fachowo nazywa. No i to będzie tutaj zagotowane. Później będzie przelane do gąsiora, nie inaczej, dodane wszystkie przyprawy, to już jest receptura mistrza, czyli mojego szanownego małżonka. <laughs> On ma swoje, swoje
Aczkolwiek to wino będzie tylko miód i woda i kwasek cytrynowy dla kwasowości i tyle. To, to taki tradycyjny, niekorzenny. Korzenne miody już, już chodzą na górze.
<laughs> Tak, no mam nadzieję, że słyszeliście wypowiedź, także to będzie, yy, reasumując, to będzie miód zwykły, a na górze w kuchni chodzą już miody <laughs> szlachetniejsze, także już tam pracują. No okres później fermentacji yy, takiego miodu, no to się patrzy po prostu, jak on pracuje w rurce, przestanie pracować wtedy, za, zakończa się proces fermentacji, no i zaczyna się proces dojrzewania, leżakowania, tak to można powiedzieć, powiedzmy w prostym języku. No i taki najszlachetniejszy miód, no to niby powinien, nie niby, właściwie powinien leżeć dobre dziesięć lat, no tylko gdzie on tyle poleży? <laughs> Słuchajcie, jak się taki miodzik zrobi, no to przychodzą zimowe wieczorki i no niestety nikt tam nie patrzy, żeby on leżał dziesięć lat.
Szósta jeszcze
No ale też powiem, że pierwsze wino, które żeśmy robili, zostały nam bodajże chyba dwie koronne butelki, mają już osiemnaście lat, także czekają na specjalną okazję, żeby się tam do nich dobrać. No podejrzewam, że kopa będą już miały, ale jeszcze taka specjalna, wyjątkowa okazja nie nadeszła, także <laughs> w przyszłym roku tutaj mąż mówi, że będzie.
W przyszłym roku będzie.
No zobaczymy. E, Tutaj mamy nasze winko, <laughs> naszą winiarnię. Do zagotowanego wcześniej miodu, który tam prędzej nagrywałam, teraz zostały wlane drożdże i pożywka. No i to będzie teraz pracować sobie tak jak to tutaj. O, tu nawet widać, jak ono pracuje. O. <laughs> Także to już stoi tutaj i pracuje. No, tak jak mówiłam, miód pitny był trunkiem kosztownym, no i zastępywał wino. Nawet słynny Cantini stwierdził swojego czasu, jak robił zapiski zwyczajów Polaków, że Polacy, nie mając wina, robią pewien napój z miodu, który upija ludzi znacznie bardziej niż wino. Także No tutaj teraz jest dolewany zagotowany miód z wodą. No i proces y, robienia miodu pitnego nazywa się syceniem. Zresztą zapiski o miodach pitnych są już w najstarszych księgach, w filmach były ujmowane nawet w Potopie. <laughs> Słynny Onufry Zagłoba ciągle dopominał się miodów pitnych. Jego powiedzenie, że przed wypiciem miodu trzeba było <laughs> zjeść siemię lniane. Jak to było, że
Żeby olej do głowy poszedł, to trzeba było...
siemię konopne czy lniane. No w każdym bądź razie siemię trzeba było jeść, no i, i później trunek, idąc do głowy, unosił siemię i cała mądrość w człowieku przybywała. No to niektórzy to powinni chyba garściami teraz to siemię jeść i, i miodu pitnego.
Szkoda dla nich miodu pitnego.
<laughs> Tak, szkoda miodu pitnego, bo to już, już na rozum za późno.
I trzeba będzie chyba dogotować trochę, bo za mało.
Za mało? <clears throat>
No jeszcze trzeba też, no jeszcze trzeba będzie litr miodu roz, rozgotować.
Mhm. No a w tym... Tu stoi następna.
Pusta.
<laughs> Pusta. Jesz.
I tamta też pusta do napełnienia.
Jeszcze.
Jeszcze pusta.
No ta też jest pusta. Ta sobie tutaj pracuje. Ta zaraz też będzie pracować. No a na te przyjdzie czas, jeszcze napełnimy.
Hmm.
<laughs> Co teraz będziesz korek zakładał?
No założymy korek, żeby...
Mucha lata.
Gdzie?
No tam poleciała.
To... No czuję, gdzie dobre jest.
<laughs> Powiem wam, że mam alergię na muchy, na te takie włochate złotodupki, te <laughs> mięsne.
A, już.
<laughs> Dostaję po prostu szału, jak je widzę.
I za dwa dni będzie sobie bulczeć aż miło.
No, tylko trzeba drzwi zamknąć, uchylić okno, bo powiem, że daję tutaj winem jak cholera. <laughs> Fajnie się podnosi.
Pójdź po rozum raz to, co dzieli nas, rzuć gdzie bądź. I pewnego dnia w to, co łączyć ma, też się włącz. Nie walcz bez końca tak, sensu tej wojnie brak. Zakop niczym topór swą zaciekłą złość. Roztrąbimy to, niech dołączy kto ma już dość. Górą ty, górą ja, zejdą się szczyty dwa. Jeden duch w ciałach dwóch, niech gra. Górą ty, górą on, głosy dwa, jeden ton. Zejdźmy się.